Witam wszystkich. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować monetę upamiętniającą dwieście pięćdziesiątą rocznicę powstania Komisji Edukacji Narodowej. To wspólna inicjatywa Narodowego Banku Polskiego oraz Banku Litwy. Moneta ta została wyprodukowana ze srebra o próbie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. Stempel ma lustrzany, wymiary jej to trzydzieści dwa milimetry, jej masa to jedna uncja, a więc trzydzieści jeden i jedna dziesiąta grama, nakład to dziesięć tysięcy sztuk, a data emisji była dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Monetę można było zakupić w oddziałach Narodowego Banku Polskiego za trzysta dwadzieścia złotych. Moneta jest o nominale dziesięciu złotych. Skoro już znamy parametry monety, przejdźmy do historii. Komisję Edukacji Narodowej powołano z inicjatywy króla Stanisława Augusta Poniatowskiego uchwałą Sejmu Rozbiorowego z czternastego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Komisja była pierwszą, ale nie tylko w Rzeczypospolitej, ale i w całej Europie, państwową instytucją oświatową. Podstawą finansowania jej działalności stały się dobra pozostałe po kasacje zakonu jezuitów. Początkowo w skład Komisji Edukacji Narodowej wchodziło czterech senatorów i czterech posłów. Komisarze nie pobierali wynagrodzenia. Przed nowo powstałym urzędem postawiono zadanie przygotowania jednolitego systemu szkolnictwa. Fundamentem reformy miał być nowy układ i porządek nauk, oparty na aktualnej wiedzy, odkryciach i dokonaniach ówczesnego świata uczonych. Eksperci opracowali trzystopniowy system kształcenia. Na poziomie podstawowym funkcjonowały szkoły parafialne, na średnim wojewódzkie, a na wyższym uniwersytety w Krakowie i Wilnie.
W pracach uczestniczyli nie tylko rodzimi specjaliści, lecz także najwybitniejsi uczeni europejscy. Wprowadzono przedmioty przyrodnicze, fizykę, rozszerzoną matematykę, historię powszechną i narodową, geografię, elementy nauki rolniczych i medycznych, wychowanie moralne i fizyczne. Uczący się mieli nabywać kompetencje praktyczne. Jednoznacznie wskazano konieczność kształcenia rolników oraz dziewcząt ze stanów mieszczańskiego i włościańskiego. Ograniczono naukę łaciny na rzecz języka polskiego. Powstała pierwsza narodowa gramatyka, będąca ważnym narzędziem walki o nadanie odpowiedniej rangi językowi ojczystemu. Postulowano wyposażenie każdej szkoły w pomoce dydaktyczne oraz wzbogacanie bibliotek szkolnych. Niestety niektórych dalekosiężnych projektów nie udało się zrealizować. Komisja napotykała też opór ze strony bardziej konserwatywnej szlachty, jednak działała bez większych przeszkód do tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku. Szereg przyczyn destabilizujących państwowość w ostatnich latach istnienia Rzeczypospolitej wpłynął negatywnie na działalność urzędu. Konfederacja Targowicka ograniczała kompetencje komisji, podzielała ją na koronną i litewską, ale instytucji nie zlikwidowała. Ostatnie posiedzenie Komisji Edukacji Narodowej odbyło się czternastego kwietnia tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku, miesiąc po wybuchu insurekcji kościuszkowskiej. Komisja Edukacji Narodowej w ciągu dwudziestu lat swojej działalności wykształciła i wychowała wielką liczbę światłych rodaków. To oni, odznaczający się gruntowną wiedzą o polskiej wolności, suwerenności i kulturze, przekazali te wartości oraz świadomość narodową kolejnym pokoleniom.
Tak jak już zdążyliście się przyjrzeć, rewers monety przedstawia kompozycję z książek ozdobioną gałązką laurową oraz cytat z pierwszego uniwersału Komisji Edukacji Narodowej z dwudziestego czwartego października tysiąc siedemset siedemdziesiątego trzeciego roku. Na awersie znajduje się wizerunek pieczęć, pieczęci Komisji Edukacji Narodowej. W polu pieczęci widnieje okrągła tarcza pięciopolowa, na niej herb korony i Litwy, na tarczy sercowej ciołek, herb rodzinny króla Stanista- Stanisława Augusta. Wokół pieczęci napis w otoku, który dosłownie brzmi Zgromadzenie Przełożonych nad Edukacją Publiczną. Tekst nawiązuje do oryginalnej nazwy ustawowej Komisja nad Edukacją Młodzi Narodowej Szlacheckiej Dozór Mająca. To wszystko, co dzisiaj chciałem Wam zaprezentować. Zachęcam do lajkowania oraz komentowania tego filmiku. Do zobaczenia. Cześć!